Jak przetrwać kryzys energetyczny w dobie drożyzny? Najlepiej nauczyć się od najbiedniejszych, którzy zawsze musieli oszczędzać. A teraz, w dobie kryzysu, kiedy wszyscy będziemy biedniejsi, będziemy oszczędzać wszyscy tak samo. Zapraszam do kolejnego Energy Drinka, w którym zastanowię się nad tym, w jaki sposób możemy pomóc swojemu portfelowi, ale także przez to Ukrainie, bo każda oszczędzona megawattogodzina to strata dla Władimira Putina, ale także zysk dla naszego portfela. Zapraszam. Energy Drink to krótkie nagrania, które dają łyk wiedzy o sektorze energetycznym, krótko i w miarę zrozumiale, aby przybliżyć ten temat, który jest rozwlekły, no i skomplikowany. Dzisiaj powiem krótko o tym, w jaki sposób oszczędzać energię i surowce w dobie kryzysu energetycznego. Mamy rekordowe wzrosty cen energii, gazu i paliw na stacjach. Ten skokowy wzrost to wynik kryzysu energetycznego, którego głównym źródłem jest fakt, że rosyjski Gazprom ogranicza dostawy gazu do Europy. W chwili, gdy nagrywam ten materiał, trwa przerwa techniczna gazociągu Nord Stream jeden z Rosji do Niemiec. Nie wiadomo, jak się zakończy, czy dostawy wrócą, czy wrócą w pełnej ilości, czy Rosjanie będą dalej ograniczać podaż, żeby podnosić ceny gazu. Za cenami gazu rosną ceny energii elektrycznej na giełdach europejskich, a za nimi ceny w taryfach. Także w Polsce OKO press opublikowało dokumenty Urzędu Regulacji Energetyki, które sugerują, że w przyszłym roku może nas czekać podwyżka nawet o sto osiemdziesiąt procent. No, niekoniecznie będzie tak wysoka, bo Urząd Regulacji Energetyki może zaniżyć nieco taryfy, biorąc pod uwagę czynniki społeczne. Tak było w dwudziestym drugim roku, kiedy mieliśmy podwyżki o pięćdziesiąt cztery procent zamiast dużo wyższych podwyżek notowanych na giełdach, ale niezależnie od tego raczej jeszcze przez jakiś czas będzie drogo. I to jest czas, w którym należy oszczędzać energię i surowce. Zaleca to Międzynarodowa Agencja Energii, zaleca to Komisja Europejska, wreszcie rzeczony Urząd Regulacji Energetyki, więc warto zastosować się do tych zaleceń. Jak to robić? Wiedzą to dobrze ci, którym zawsze brakowało, ludzie najbiedniejsi. Sam pochodzę z nie najbogatszego domu, więc wiem, jak to jest oszczędzać i w sektorze energetycznym oraz paliw także można to robić. No niestety, czas, w którym mieliśmy wielki komfort, mieliśmy rosnący dobrobyt, jeśli chodzi o klasę średnią w Polsce przynajmniej, był on odczuwalny, rósł. W Warszawie faktycznie można było widzieć wieczny wzrost i rozwój. Te czasy prawdopodobnie się kończą i wszyscy w Polsce będą trochę biedniejsi, nie tylko przez kryzys energetyczny, ale także nadchodzący kryzys gospodarczy, no i coraz większe koszty w sektorze energetycznym oraz paliw z jednej strony, z drugiej strony rosnące raty kredytu i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu recesji, która jest spodziewana przez Bank Światowy, która prawdopodobnie nadejdzie i może zostać wzmocniona przez działania rosyjskie. A zatem wszyscy musimy zaciskać pasa, nie tylko po to, żeby wesprzeć Ukrainę, bo każda zaoszczędzona megawattogodzina to strata Putina, który zarabia krocie na sprzedaży węglowodorów do Europy i realizuje cele polityczne, wykorzystując naszą zależność od rosyjskiego gazu, ale także możemy zaoszczędzić dużo pieniędzy i pomóc własnym portfelom. Kilka sposobów na oszczędzanie. Po pierwsze, tam gdzie jest to możliwe, warto korzystać z komunikacji zbiorowej. W dużych miastach to oczywistość, korki wręcz sprawiają, że warto przesiadać się do tramwajów, do metra w Warszawie, w innych miastach pewnie też do autobusów, po to, żeby oszczędzić sobie czas, ale też oszczędzić na cenach takiej komunikacji, ponieważ ceny paliwa powodują, że coraz atrakcyjniejszy jest bilet komunikacji miejskiej, szczególnie kupowany na dłuższy okres w promocji. Należy się spodziewać, że będą się pojawiały różne mechanizmy wsparcia komunikacji zbiorowej, znane na przykład z Niemiec, gdzie został wprowadzony bilet za dziewięć euro, który pozwala korzystać ze wszelkiej możliwej komunikacji. Tak niska cena z punktu widzenia portfela niemieckiego zdecydowanie zachęca do komunikacji. Problemem oczywiście będą miejsca mniej zabezpieczone pod względem komunikacji, mniejsze ośrodki miejskie, gdzie samochód jest podstawowym narzędziem komunikacji. Tam zostanie tylko racjonowanie zużycia paliwa, czyli podróżowanie tylko wtedy, kiedy to jest niezbędne, ograniczenie zużycia paliwa na przykład poprzez ograniczenie klimatyzacji, poprzez jazdę ekonomiczną. To wszystko są stare, dobrze znane zalecenia, do których stosowali się prawdopodobnie głównie najbiedniejsi, bo oni musieli oszczędzać. A teraz będziemy oszczędzać wszyscy, więc po pierwsze warto przesiąść się na komunikację miejską, po drugie warto ograniczyć transport indywidualny z użyciem samochodu na tyle, na ile to jest oczywiście możliwe. Po trzecie, trzeba będzie oszczędzać ogrzewanie i teraz w sezonie letnim, kiedy mamy nieraz po trzydzieści stopni za oknem, warto też oszczędzać klimatyzację. Klimatyzacja zużywa energię elektryczną, która jest bardzo droga, a ogrzewanie różne paliwa kopalne, czy to węgiel, czy to gaz. Jest także oczywiście ogrzewanie elektryczne z pomocą pomp ciepła. Warto oszczędzać. Według Międzynarodowej Agencji Energii przykręcenie termostatów w Europie o jeden stopień pozwala oszczędzić dziesięć miliardów metrów sześciennych gazu. To jest tyle, ile Polska sprowadzała z Rosji, dopóki Rosja nie zakręciła kurka, więc jest to niebagatelna ilość. Obniżka temperatury o jeden stopień, dziesięć miliardów metrów sześciennych o dwa stopnie, dwadzieścia miliardów metrów sześciennych. Wobec realnej groźby niedoborów gazu w Europie Jest to sposób na oszczędność w portfelu, ale także utrzymanie bezpieczeństwa dostaw, ułatwienie sprawy państwom członkowskim Komisji Europejskiej, które teraz walczą o każdy metr sześcienny gazu spoza Rosji, bo ten rosyjski zaraz może przestanąć płynąć. I znowu, to nie jest żadne nowe rozwiązanie. Oszczędzanie ciepła, oszczędzanie wody w kranie, to wszystko są znane, stare, dobre zalecenia, które znowu w czasach dobrobytu były stosowane prawdopodobnie głównie przez najbiedniejszych. Ale teraz prawdopodobnie zbiedniejemy wszyscy, więc wszyscy powinniśmy oszczędzać, nawet jeżeli nie będzie zagrożenia bezpieczeństwa dostaw węglu czy gazu w Polsce, a to niestety jest zawsze możliwe w najczarniejszym scenariuszu. Nawet jeżeli nie będzie takiego zagrożenia, warto oszczędzać, bo damy ulgę krajowemu systemowi elektroenergetycznemu, damy ulgę dostawcom. Redukcja popytu powinna także zredukować ceny. Jeżeli my tego nie zrobimy, to zrobi to prawdopodobnie kryzys gospodarczy, który obniży ceny wszystkiego, przez to, że gospodarka będzie się wolniej kręcić, będzie się w niej mniej działo, a zatem będzie potrzebowała mniej paliwa i energii. No ale to nie jest najlepszy scenariusz, bo właśnie wtedy, chociaż ceny będą niższe, to my będziemy mieli relatywnie mniej pieniędzy w portfelu i będzie żyło się ciężej. Ten scenariusz prawdopodobnie w jakimś stopniu zostanie zrealizowany, bo kryzys prawdopodobnie nadejdzie, kryzys energetyczny zamieni się w kryzys gospodarczy, ale od naszej postawy zależy, jak szybko z niego wyjdziemy i w jakiej kondycji go zakończymy. To znaczy w idealnym scenariuszu, tak samo jak kryzys naftowy lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, tak kryzys energetyczny dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, który może trwać niestety kilka miesięcy albo kilka lat, powinien prowadzić do tego, że będziemy efektywniej zużywać zasoby. Nie będziemy marnować energii, nie będziemy marnować gazu, nie będziemy marnować paliw. Kryzys lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku spowodował na przykład skokowy rozwój technologii ograniczających zużycie paliwa w samochodach. Różne nowe, czyste technologie będą miały teraz łatwiej w dobie kryzysu i warto je wspierać po to, żeby rozwinęły się szybciej i spowodowały, że kryzys będzie motywował korzystne zmiany w gospodarce. Zaciskanie pasa, cnota umiaru, wstrzemięźliwość to wszystko zawsze była siła cywilizacji zachodniej, która pozwalała jej zyskiwać konkurencyjną przewagę na arenie międzynarodowej. Więc chciałem zakończyć to nagranie takim krótkim akcentem pozytywnym, że po tym dolegliwym czasie kryzysu energetycznego, prawdopodobnie też kryzysu gospodarczego, wyjdziemy silniejsi, bezpieczniejsi, mniej zależni od Rosji, a wisienką na torcie niech będzie zwycięstwo Ukrainy nad reżimem Władimira Putina, które my na Zachodzie możemy wspierać dostawami broni, ale także oszczędzaniem energii, bo każda oszczędzona megawattogodzina to strata Władimira Putina, a przy okazji zysk w naszym portfelu.
Dziękuję za dziś. To był kolejny Energy Drink, następny prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. Zapraszam do dyskusji, subskrypcji, no i jakie jest Państwa zdanie na ten temat? Czy oszczędzają już Państwo energię i paliwa? Zapraszam do dyskusji i do usłyszenia za tydzień.